Chociaż kawę pija się w Polsce od dawna, to jednak jej spożycie w ostatnich dziesięciu latach wzrosło aż o osiemdziesiąt procent, więc bez wątpienia staje się coraz ważniejszym elementem dnia wielu Polaków. A zatem, jeżeli podczas tego odcinka towarzyszy Ci kubek tej czarnej używki, to zabieram Cię w podróż, podczas której przekonamy się, jak działa na nas w kolejnych minutach. Tym samym uracz się teraz łykiem kawy, by pierwsze jej efekty zaznać jeszcze w trakcie trwania tego filmu. Jakie konkretnie? Zapraszam na odcinek. Na początek powiedzmy sobie, czy jest jakiś moment dnia, kiedy efekty działania kawy są najmocniejsze? No jasne, inaczej bym pewnie nie zadał tego pytania. A zatem kawa jest w swoim prime, jeżeli uraczymy się nią między dziewiątą trzydzieści a jedenastą godziną. Wynika to z wahań poziomu hormonu zwanego kortyzolem w organizmie człowieka. Kortyzol zwany jest też hormonem stresu i rano wytwarza się naturalnie, dzięki czemu łatwiej pozwala nam radzić sobie ze stresem w porannych porach. Pobudza organizm do działania, jednak po pewnym czasie jego naturalny poziom spada. I my wtedy właśnie działamy. Wlewając w siebie kawę, pompujemy się kortyzolem. Oczywiście wypicie pierwszej kawy w tych godzinach jest uzależnione od naszego dobowego rytmu dnia. Generalnie więc, jeżeli lubimy sobie dłużej pospać, to czas na otwarcie dnia czarnym trunkiem powinniśmy przesunąć odpowiednio później. Okej, wiemy już, kiedy podczas dnia występuje kofeinowe optimum. Przyjrzyjmy się teraz temu, co dzieje się z naszym ciałem w kolejnych minutach po łyku kawy. Ledwo przełknęliśmy pierwszy łyk, a zawarta w niej kofeina zaczyna się wchłaniać w naszym organizmie w zasadzie od razu. Ledwie po dziesięciu minutach możemy poczuć jej pierwsze pozytywne efekty, wyłączywszy doznania smakowe oczywiście, które docierają do nas z trymiga. Co ciekawe, u mężczyzn te efekty występują nieznacznie później niż u kobiet. Kofeina, dostając się do krwiobiegu, przyczynia się do podniesienia nam ciśnienia krwi. Oznacza to, że nasze serce zaczyna bić szybciej, przyspiesza z typowych sześćdziesięciu do osiemdziesięciu uderzeń na minutę do setki.
Dla zdrowych osób taki efekt jest pozytywny, czujemy przypływ energii, jednakże osoby cierpiące na przykład na nadciśnienie, choroby serca czy tachykardię muszą się mieć na baczności. Ale jeżeli ktoś cieszy się dobrym zdrowiem, lecz często przeprowadza kawowy rytuał, to jego ciało się do tego przyzwyczaja i stąd efekty będą coraz słabsze. Skoro już jesteśmy w ludzkim krwiobiegu, to warto wspomnieć o tym, że kawa wpływa, o ironio, na podniesienie poziomu cholesterolu we krwi. Nawet jeżeli wykluczymy dolewanie do napoju mleka czy śmietanki. Ale że jak? Ale że dlaczego? W sukurs przychodzą nam naukowcy z Uniwersytetu Wageningen w Holandii, którzy wykazali wpływ znajdujących się w kawie naturalnych olejów. Pewnym rozwiązaniem mogłoby być spożywanie kawy filtrowanej, którą przygotowują nam ekspresy przelewowe, a to dlatego, że napój uzyskany w ten właśnie sposób wykazuje aż trzydziestokrotnie mniejszą zawartość olejów. I na tych olejach zakończymy ten obszar wpływu kawy i przeniesiemy się do mózgu, by przyjrzeć się, jakie ciekawe zmiany można tam odnotować. Po dwudziestu minutach od rozpoczęcia kawowego seansu zaczynają się poprawiać nasze zdolności do koncentracji i poprawy skupienia. Efekt ten spowodowany jest wzrostem poziomu dopaminy, bardzo ważnego neuroprzekaźnika w naszym organizmie. Dzięki dopaminie poprawia nam się również humor i odczuwanie przyjemności. Ale to nie jedyne pozytywne efekty. Możecie zauważyć również niebagatelny wpływ dopaminy na czas reakcji, czujność, uwagę czy ogólne funkcje psychiczne. Zestaw tych czynników świetnie mi pasuje jako pakiet zalet dla bramkarzy w różnego rodzaju sportach drużynowych, więc kto wie, może kiedyś standardem będzie, gdy jeden z drugim będzie raczyć się szybkim espresso podczas zamieszania pod bramką przeciwnika. Ale zanim to się stanie, warto wiedzieć, że w czasopiśmie Molecular Psychiatry opublikowano wyniki badań, które wykazały, że u osób regularnie pijących kawę występuje trwała poprawa kontroli motorycznej i zwiększenia poziomu czujności, a więc reakcji na wszelkiego rodzaju bodźce. Pozytywne efekty zauważono również we wpływie kawy na działanie móżdżku, w takich kwestiach jak poprawa zdolności do nauki czy zapamiętywanie. Jesteśmy już w trzydziestej minucie po wypiciu filiżanki kawy, ledwie o niej pamiętamy, ale ona działa dalej, tym razem przeniosła swoje dobrotliwe działania na pracę nadnerczy, czyli gruczołów parzystych znajdujących się w górnych biegunach nerek oraz na pracę oczu. Tak, oczu. Spożycie kawy wpływa na produkcję adrenaliny w organizmie, co powoduje, że delikatnie rozszerzają nam się źrenice, co powoduje, że widzimy i lepiej, i wyraźniej. Ponownie aż prosi się o powrócenie do analogii z bramkarzami, co nie?
Z tym, że trzeba wiedzieć, że jest tutaj poważne ale, ponieważ jakkolwiek krótkotrwale poprawiamy widzenie, tak w długoterminowym ujęciu kawa jest szkodliwa. Badania przeprowadzono na pokaźnej próbie Skandynawów, którzy potrafią dojrzeć mysz nawet z odległości pięciu kilometrów. No może niekoniecznie. Są w czubie, jeśli chodzi o wypijane filiżanki kawy. I w badanej próbie odnotowano częstsze złuszczanie się torebki soczewki ocznej, które prowadzi do rozwoju nawet jaskry torebkowej. Zwolennicy herbaty czy napojów gazowanych, również zawierających kofeinę, mogą jednak odetchnąć z ulgą. Względem tych napojów nie odnotowano negatywnego wpływu na działanie naszego narządu wzroku. To, co dzieje się w ludzkim ciele po czterdziestu minutach, szczególnie może zainteresować sportowców, czyli de facto bramkarzy. Ponieważ po takim czasie kawa zaczyna pozytywnie wpływać na wydolność i zmniejsza odczuwanie bólu i zapobiega powstawaniu zakwasów. Nie ma jednak co kawę nadmiernie gloryfikować, nie będziemy podnosić większych ciężarów, nie wpływa na siłę mięśni, ale już na pewno nasze standardowe ciężary będziemy w stanie dłużej podnosić. Pozytywne działanie kawy możemy odczuwać w organizmie przez około dwie godziny, więc jeżeli chcemy powtórzyć seans, to rekomenduje się, by po właśnie takim czasie udać się po kolejną filiżankę. I co ciekawe, dzisiejszy świat nauki informuje nas o tym, że jeżeli nie mamy wspomnianych wcześniej przeciwwskazań zdrowotnych, to możemy raczyć się nawet czteroma, pięcioma filiżankami kawy dziennie. Dzienne spożycie kofeiny nie powinno jednak zdaniem naukowców przekraczać czterystu miligramów, a w przypadku kobiet w ciąży połowy tej dawki. Ważne więc jest też to, jak mocna jest spożywana przez nas kawa. A ty dlaczego pijesz kawę? Czy dla któregoś z wymienionych dzisiaj efektów, czy po prostu cenisz jej głęboki smak? Podziel się tym ze mną w komentarzu, a ja zapraszam Ciebie na odcinek poświęcony jednemu z jego najpopularniejszych dodatków, czyli mleku, do którego ikona pojawia się teraz na ekranie Twojego urządzenia. Dzięki za Twoją uwagę i do usłyszenia za dwa tygodnie. Przyjemności!